Ja jestem chyba raczej zwolenniczką ślubów, ale czy, czy skąd, dlaczego nie biorą?
O!
Nie wiem, chyba teraz przyszedł kryzys, więc, więc myślę, że jest wszystko, to po, tradycja polska przecież mówi o tym, że trzeba zrobić wesele, więc trzeba się za, na bogato, tak? A teraz myślę, że młodzi raczej chcą chyba zrobić wszystko na spokojnie i najpierw sobie znaleźć mieszkanie i pomyśleć o przyszłości, niż inwestować pieniądze w coś, co trwa tylko jeden dzień, prawda? No. Także chyba w tej chyba to chyba tyle, no.
A konsekwencje są kilkuletnie.
A konsekwencje są kilkuletnie, tak, a łatwiej można się rozstać. No ale wiadomo, że myślę, że chyba ludzi łączy kredyt, więc nie, nie ślub to kredyt, no także, także tyle. No ale myślę, że małżeństwo jest dobrą, dobrą alternatywą do tego, że, żeby potwierdzić, że się chce z kimś być, no. Można później kiedyś powiedzieć, że się coś tam przysięgało i coś tam się powiedziało, tak? No. Ja bym powiedziała, żeby mój, wolałabym, żeby mój chłopak raczej coś tam powiedział przy świadkach, że, że chce ze mną być.
Mhm.
I potem będzie łatwiej.